Tarotowy Kącik Amelii, witam wszystkich serdecznie i zapraszam na czytanie dla osób bez kontaktu. Jeżeli jesteście w takiej sytuacji, że ma, macie mm, relację zawieszoną albo w ogóle tego kontaktu nie ma, a Wy nie wiecie, dlaczego go nie ma lub czy będzie, a jeżeli będzie, to czy to jest dla Was dobrze, czy źle, to to jest czytanie właśnie dla Was. Przygotowałam trzy grupy, pierwsza, druga, trzecia. Wybierajcie. Grupa pierwsza. Czytanie dla osób bez kontaktu. Karty. Grupa druga. Karty. I grupa trzecia. Karty. Czytanie dla osób bez kontaktu. Grupa trzecia. Druga. I pierwsza. I zaczynam od grupy pierwszej. Witam serdecznie. Grupa pierwsza. Sprawdzimy główną energię dla Was. Zobaczymy, dlaczego tego kontaktu nie ma i czy będzie. I jaka rada? Hmm. Może być tak, że tego kontaktu nie ma, bo ktoś się ma zobowiązania długoterminowe. Dlatego tak to wygląda. Zaraz dopowiemy, czy to chodzi o Was, czy o osobę, którą, z którą jesteście związani. To może być tak, kochani, tak jak, tak jaką, taką, jaką macie sytuację, jak to z Wami rezonuje, że ktoś ma jakieś zobowiązania długoterminowe, ale mimo to ym, chce się otworzyć również na Was, pokazana jest wiadomość, dostaniecie wiadomość od, tą, od tej osoby, lub też jest tak, że nie macie tego kontaktu i ten kontakt będzie, bo jest wiadomość i ktoś, kto był dla Was niedostępny, teraz jest dostępny i zamierza długoterminowo z Wami się porozumieć. Czyli to, że ktoś jest dostępny, to znaczy, że możecie teraz patrzeć w przyszłość razem wspólnie. Więc tak jaką, ma, jaką macie sytuację, ktoś ma zobowiązania już, ale mimo to chce się otworzyć na Was, dostajecie wiadomość lub też to dotyczy Was. Zobaczymy, dlaczego tego kontaktu nie ma.
No mocno się pokazuje, słuchajcie, ta historia pierwsza, ale jeżeli to z wami nie rezonuje, to pewnie historia druga. Bo tutaj jest, tego kontaktu nie ma, ponieważ na przeszkodzie jest cesarzowa, czyli kobieta, z którą wasza osoba już ma zobowiązania, czyli jest propozycja, ale jest mur, czyli cesarzowa, czyli kobieta, z którą ten ktoś już ma długoterminowe właśnie umowy, być może to jest jakiś też układ. I dwójka kielichów y, mówi o tym, że, mm, że jest wzajemne uczucie, ale nie ma rezygnacji z tej cesarzowej. Czyli można powiedzieć, że, y, że jak najbardziej ktoś wychodzi w waszą stronę, jest, zaczyna być dostępny, być może wcześniej nie był, teraz jest na tak, ale to nie znaczy, że w stronę cesarzowej, czyli tego związku długoterminowego jest na nie, bo też nadal jest na tak. Dlatego tego, dlatego tego kontaktu nie ma. No, jest słońce, król kielichów, czyli ktoś ma bardzo, wasza osoba, bardzo pojemne serce i po prostu podzielił je na was i na osobę, z którą y, już się dogadał wcześniej, którą poznał wcześniej, tak też może być. A jeżeli to z wami nie rezonuje, to może być taka sytuacja, y, y, że ktoś, kto był niedostępny dla was, teraz przychodzi, jest bardziej dostępny i chce z wami właśnie mieć te zobowiązania długoterminowe. Helikopter nawet leci, słuchajcie, to może być taki znak, że, że ta wiadomość przyjdzie całkiem niedługo do was. Bo pytamy, dlaczego tego kontaktu nie ma, więc gdyby to były karty tutaj, no to wyglądałoby to bardzo dobrze, a tutaj jest pokazana sytuacja taka, że ktoś po prostu podzielił swoje serce i ym, być może wy tego nie zaakceptowałyście, zaakceptowaliście. Zobaczymy, czy ten kontakt będzie, a jeżeli będzie, to y, jaki wynik tej sytuacji. Jest rydwan, trójka mieczy i świat. I powiem wam, no historia się pokazuje, jest taki przekładaniec, czyli tak, tego kontaktu nie ma, bo ktoś się skupił bardziej na tej cesarzowej, czyli na tym związku długoterminowym niż na was. Chociaż tak jak mówię, pokazane jest, że serce ma i do was, i do, i do tej osoby. Podzielone jest. No dużo ma te serce po prostu. Dał radę. I dlatego tego kontaktu nie ma, bo skupił się bardziej na tej cesarz, cesarzowej. A teraz jest pokazane, że do was, w waszą stronę idzie, czyli jest dostępny, wysyła wiadomość, ponieważ chce się z wami spotkać. I w środku jest cesarzowa, która cierpi. Nie? Czyli jest taka sytuacja, jest, jest rydwan i świat, czyli ta wiadomość do was dotrze. Całkiem może być tak, że niedługo nawet ktoś będzie, ten ktoś będzie chciał się z wami skontaktować.
Być może przyjechać, być może naprawić tą sytuację. Po prostu pokazany jest rydwan i świat, czyli to wszystko pójdzie mocno do przodu, ale jest cesarzowa, która tęskni. Czyli dosłownie jest pokazana taka sytuacja, że raz to wy się odsuwacie, bo ktoś się skupia właśnie na tym swoim związku dosyć mocno, więc wy się oddalacie, dystansujecie. Ta osoba za wami tęskni, pamięta to, to uczucie, jak się przy was czuł. Tak to wygląda, że po prostu jesteście spełnieniem dla tej osoby emocjonalnym, więc będzie ten kontakt, idzie mocno w waszą stronę, chcę otworzyć tą bramę dla was i jest cierpienie z drugiej strony. Taka historia, no. dziesięć denarów, król denarów yy, mówi o tym, że, to, yy, że ta osoba nie będzie chciała yy, absolutnie tego cierpienia pogłębiać. To jest cierpienie, bo to są miecze, bardziej emocjonalne. Będzie chciała to, będzie chciał, myślę, że to więcej dziewczyn jest właśnie i teraz mnie słucha, ale może y, y, faceci też, sprawdzałam, jest prawie dziesięć procent mężczyzn, także to jest też czytanie dla was. Ta osoba będzie chciała utrzymać swój status. Nie będzie chciała z tego rezygnować. Ósemka buław, ale dużo się będzie działo. Czyli ten kontakt będzie, bo jest tęsknota, jest otwarcie, ten kontakt będzie, będzie się dużo działo, ale no jest takie mocne ale. Więc co wy z tym zrobicie, to już wasza decyzja. Taka sytuacja dla grupy pierwszej. A jakie, jaka rada? Arcykapłanka, dwójka mieczy. Tutaj powiem wam, że też tak specyficznie te rady się pokazują, ale to jest, czy na pewno chcesz, żeby ta relacja wyszła z tej relacji ukrytej? Dwójka mieczy. Czy na pewno chcesz? Upewnij się, czy na pewno chcecie, bo tutaj tak jakby w tą stronę to zmierza. Ale jest to cierpienie, jest też to, że ten ktoś z tego swojego statusu społecznego, być może materialnego, nie chce zrezygnować, więc czy wy na pewno chcecie? Albo dobrze się zastanówcie, czy, yy, czy to, że ta relacja wyjdzie właśnie z relacji ukrytej, zrobi się teraz odkryta i wszyscy się o tym dowiedzą, czy to będzie dla was dobrze. Diabeł. No. Szóstka kielichów. No jest relacja bratniej duszy, ale jest ten diabeł, czyli to jest obsesja, pasja. Ja to zostawię tą radę to tak dla was, że po prostu to jest wasza decyzja, czy tylko, tylko czy na pewno tego chcecie, czy tak jakby bierzecie pod uwagę też konsekwencje tego. Takie czytanie dla grupy pierwszej. Dziękuję bardzo i zapraszam grupę drugą. Grupa druga, witam serdecznie. Sprawdzimy główną energię dla was. Dlaczego tego kontaktu nie ma? Co się wydarzyło? I czy będzie? Jaka rada?
Nowy początek. Pokazany jest nowy początek, więc y, może być tak, że zaglądacie tutaj na to czytanie y, tak z czystej ciekawości, ale już, y, już tak jakby dobiliście do innego brzegu. Przepłynęliście tą, tą całą rzekę, tą całą relację po prostu. No jest pokazany nowy początek, budujecie swoje nowe życie. Jest też w Was taka myśl, że ten ktoś na przykład, jeżeli by się do Was odezwał, to, to mógłby Wam to zburzyć. Czyli tak, myślicie o tej osobie, być może jakoś marzycie, wyobrażacie sobie tą sytuację, że ktoś na przykład się do Was odzywa i ten kontakt jest odnowiony, ale macie taką świadomość, że zaburzy Wam to, co sobie właśnie budujecie teraz. Że to jest dosyć kruche. Dlaczego tego kontaktu nie ma? Zobaczymy. Piątka mieczy, świat, sąd. Bo tak zdecydowałyście. Taka decyzja. Tutaj się mocno coś zakończyło, słuchajcie, mocno. Piątka mieczy, świat, sąd. Mówi o tym, że być może długo walczy, walczyliście, walczy, walczyłyście, walczyliście o tą relację, o ten związek, o to, żeby z tą osobą być. Piątka mieczy. Być może coś się zmieniało tylko na chwilę, a, a potem wracało do takiego, do tej sytuacji, w której byliście wcześniej i świat, postanowiłyście się po prostu otworzyć na świat, postanowiliście i sąd, całkowite zakończenie. Więc tylko w waszej wyobraźni tak jakby jest, co by było gdyby. Zobaczymy, co by było gdyby. Dziewiątka buław, siódemka mieczy, czwórka pentakli. Tutaj jest pokazana tak, niezależność, samodzielność, ale to jest wszystko kruche i tutaj jest czwórka pentakli. Budujecie swoją nową stabilizację, bo tak jest pokazane, z nowym mężczyzną lub po prostu z kimś, kto ma, no z nową energią, ale jesteście tak jakby podatni na to, że jeżeli ta osoba by wróciła, to, to wy tak być może się zawahaliście, zawahałybyście się, co robić dalej, więc może też zastanawiacie się, że jeżeli ta osoba by się odezwała, to wtedy musielibyście, musiałybyście po prostu grać na dwa fronty. Tak, tak w cudzysłowie, nie? Wiadomo, wszyscy wiedzą, o co chodzi. No. Czyli tak, co by było gdyby, tak bardziej rozważacie. Nie pokazane jest, czy ten kontakt będzie. Pokazuje się, że dla was to by było mm, niekorzystne.
Bardziej takie rozważania, słuchajcie. I to te rozważania, bo tutaj są, co by było gdyby i wtedy co ja bym zrobiła? Co by było, jakby ten ktoś się odezwał i co ja bym zrobiła? Zaczęłabym rozmowę, chciałabym to kontynuować, nie chciałabym i tak dalej. Jest ta dwójka mieczy. W którą stronę by poszło? Jest paź pentakli i to mówi o tym, że wy poświęcacie tak dużo myśli, energii w to wszystko, znaczy w tą, w tą wyobrażanie sobie tej sytuacji, że faktycznie może przyjść jakaś oferta od tej osoby. Że po prostu przyciągniecie to. No, kapłanka, dosłownie, że po prostu to przyciągniecie myśleniem o tym. Czwórka mieczy, trzy kielichy. Czy to jest dla was dobre? Słuchajcie, szóstka pentakli. Nie wiem, zadecydujcie sami, ale tutaj jest sytuacja taka, że mm, być może ta decyzja o zakończeniu y, była naprawdę potrzebna i była dobra i była słuszna i tutaj zaczynacie właśnie myśleć o tym, wprowadzać energię tej osoby i pokazuje się jakaś oferta. Tylko że jak dołożyłam te karty, to jest y, pokazane tak, że, mm, że ten ktoś na przykład może wrócić na chwilę, czyli na zasadzie takiej, co u ciebie, jak się masz, jak żyjesz, spotkajmy się na kawę i szóstka pentakli y, jest y, tak, że ten ktoś już wrócił do, do swojej równowagi. Czyli wy tak jakby zamieszacie sobie energetycznie dosyć mocno. Jest takie ryzyko, że to, co budujecie teraz, jest naprawdę kruche, więc, więc to też weźcie pod uwagę. Trzy pentakle, rycerz buław, trzy pentakle, tak jakby, żeby też, zapytamy zaraz o radę, ale żeby tutaj uważać, żeby tylko kogoś bardziej, bardzo nie zachęcić. Powiem Wam, że ja tutaj czuję taką, po tym sądzie ostatecznym, że to się właśnie zakończyło, to tutaj to wszystko nawet tak wróci, to jest takie mało w tym wszystkim emocji, no płytkie takie, o, na powierzchni, żadnej głębi, na powierzchni to wszystko pływa. Więc tak uważaj, o czym marzysz, czego sobie życzysz, jaka rada. Trójka mieczy, dwójka pentakli. Tutaj jest też takie zapytanie, czy uważacie, że ten czas, który minął od ostatniej rozmowy, od ostatniego kontaktu, bez, bez tego kontaktu, który minął, to już Was uleczył? Też bratnia dusza. Też relacja z bratnimi duszami. Rycerz mieczy. Mhm. Dwójka buław. No tutaj tak jakby tarot przypomina, to zakończenie, to, to skądś się, skądś się wzięło. Taka ta decyzja y, nie była pochopna.
Miałaś wybór lub ten ktoś miał wybór i tego wyboru dokonał, lub wy razem tego dokonaliście, lub wy tego dokonałyście. Tak jakby ten wybór już doko- został dokonany, a tutaj to tylko jest takie, powiem wam, zamieszanie w tej energii. Mhm. Więc decyzję zostawiam wam. Dziękuję bardzo i zapraszam grupę trzecią. Grupa trzecia, czytanie dla osób bez kontaktu. Sprawdzimy główną energię. Dlaczego tego kontaktu nie ma? Czy będzie? Jaka rada? Dezorientacja. Nie ma takiej, y, takiej jasnej sytuacji w tym, w tym wszystkim, czyli y, może być tak, że jest jakaś relacja zawieszona, zawiesiła się z jakiegoś powodu, nie wiadomo co robić dalej. Jest nadzieja i, yy, i czterolistna koniczyna. Yy, no wydarzy się coś fajnego, wydarzy się coś takiego, gdzie będzie można ten kontakt odnowić, po prostu. Ta, ta nadzieja do Was wraca. Jest dezorientacja, tak, czyli ja przypuszczam, że to jest czytanie dla osób, które mają relację zawieszoną. Nie wiadomo, o co chodzi, nie wiadomo, o co poszło i tak w sumie to teraz nie wiadomo, czekać, nie czekać, co się dzieje. Więc jest ten szczęśliwy traf. Wydarzy się coś takiego dobrego dla Was i ta nadzieja wróci, wraca. Dlaczego tego kontaktu nie ma? Siódemka mieczy, szóstka pentakli, czwórka mieczy. Zaburzona była równowaga w braniu i dawaniu. Ktoś, może być tutaj, słuchajcie, taka sytuacja, że ktoś dużo obiecał, a nie dotrzymał słowa. Lub mm, mówił, że y, jeszcze chwilę i może, y, że to się wyrówna, czyli mm, wy na przykład dawałyście, dawaliście z siebie sporo, y, czekając na ten zwrot, który nie następował. Ale to jest pierwsza karta, to jest siódemka mieczy, czyli tak jakby ten ktoś nie działał wprost, nie mówił, słuchaj, możesz mi dawać, jak masz na to ochotę, ale ja ci od siebie teraz nic nie dam. Nie, tutaj jest pokazane, że tak lawirował, czyli nie mówił wprost i wy, dając siebie, mieliście nadzieję, że to za chwilkę się zmieni. Po tym wszystkim czwórka mieczy potrzebna była faza odpoczynku, uleczenia się. Takie rozczarowanie, brak równowagi całkowity.
As Pentakli, Rycerz Mieczy. Tutaj no, jest pokazane, że wy, ta osoba, która właśnie dawała, czekała na ten nowy początek, aż zacznie się dziać, aż zacznie się układać, że aż przyjdzie równowaga. A tu jest Rycerz Mieczy i czwórka Mieczy mówi o tym, że y, ta osoba się nie doczekała i ta osoba, która po prostu brała, mogła też zareagować do, dosyć ostro, czyli na zasadzie takiej, y, nie wiem, nie prosiłem cię o to, żebyś dawała, nie prosiłem cię o to, robiłaś to, bo chciałaś, więc takie tutaj jest uleczanie. Wy się prawdopodobnie odsunęłyście lub ta osoba to spowodowała też odsunięcie, żeby się uleczyć, żeby y, dojść do wniosku, że, że tej równowagi nie ma i nie będzie. Dlatego w tej sytuacji zobaczymy, bo tutaj jest, wydarza się coś dobrego i wraca ta nadzieja, ale czy odnośnie tej relacji? Zobaczymy. Czy ten kontakt będzie? No, piękne karty. Jest kochankowie, szóstka różdżek i ósemka różdżek. Całkiem inna energia mm, od tej. Ja bym stawiała na to, słuchajcie, że tego kontaktu raczej nie będzie, a jeżeli będzie, to, to dla Was już nie będzie miało znaczenia po prostu, bo tutaj jest nowa energia, tutaj przychodzi do Was ktoś nowy. I to jest właśnie ta czterolistna koniczyna. Przychodzi ktoś całkiem nowy, z kwiatami i to jest ta nadzieja. I zaczyna się dziać, jest nowa pasja, jest zwycięstwo, zaczynają się rozmowy, wy wracacie, wraca radość do Waszego życia. Zobaczcie, ten ktoś tutaj zostawił Was w takiej energii, a ten ktoś nowy przywitał Was w takiej energii. Jaką robotę zrobiłyście w międzyczasie. Także tutaj jest całkiem ktoś nowy. Ja pytam, czy ten kontakt będzie, znaczy nie, w zasadzie, czy ten kontakt będzie tak, ale to jest czytanie dla osób bez kontaktu, więc tutaj jest pokazane tak, że to po prostu zostaw, ty jesteś zdezorientowana y, o tyle, że być może ten ktoś się jeszcze odzywa, tak daje jakieś sygnały, że jest, nie chce tak odejść do końca, ale tutaj tak nie czuję, nie czuję, żeby ta równowaga, skoro jej nie było wcześniej, żeby nagle cudownie się uzdrowiło i byłaby. Dwie różne energie tutaj są, nawet karty mają inne kolory. Także tutaj przychodzi ktoś całkiem nowy i daje Wam nadzieję na uzdrowienie. Na uzdrowienie siebie, ale też na docenienie siebie. Mhm. I mimo, mimo takiej energii, czy, czy to na pewno się dzieje, czy to na pewno się wydarza, zaczynacie budować z nową osobą. A jaka rada? Kapłanka i mag.
Może być, słuchajcie, tak, że tutaj mm, mieliście, miałyście po prostu do czynienia z kimś, kto y, kreuje siebie, swoje życie. Jest na tym skupionym, żeby jak najlepiej siebie wykreować, a, a wy byłyście mu potrzebne jako po prostu ktoś, kto go, nie wiem, docenia, uwielbia, pokazuje, że tak, że to w porządku, że kreujesz siebie, ktoś, kto jest w cieniu. Rycerz Pentakli, dziesięć, dziesiątka kielichów. No idziecie po prostu, y, to jest dosłownie tak jakby mm, wychodzicie z cienia, owszem, mieliście takie doświadczenie, lekcje, wychodzicie z cienia, już nie jesteście czyimś tłem. Y, no i po prostu tutaj jest, zaczynacie czuć siebie. Przychodzi całkiem nowa relacja i spełnienie. Amelia siedem trzy kropka tarot małpa gmail kropka com, adres do mnie, jeżeli ktoś ma ochotę na czytanie prywatne, piszcie, kochani. Yy, będziemy te czytania robić. Wszystkiego dobrego. Napiszcie mi w komentarzach, jak to z wami rezonuje, jak wy to czujecie, jak wyglądają wasze, yy, wasze relacje bez kontaktu, czy nadal czekacie, czy już nie, czy jednak już yy, zamykacie te, te sprawy, zamykacie przeszłość. Wszystkiego dobrego.